Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, Dzisiaj prezentuję grę, którą stworzyłam razem z Kacprem na zajęcia na studia. I tak jak obiecałam wykładowcy, przedstawię ją w formie wideo, ponieważ z powodów niestety sprzętowych nie byliśmy w stanie tego przedstawić na zajęciach. E, W grze poruszamy się za pomocą wsadu lub strzałek. E, Dosyć prosty sposób do obracania mamy pod ręką Q E, obracamy się w prawo, lewo, strzelamy lewym przyciskiem myszy, e, zbieramy jak najwięcej punktów, strzelając do takich oto pięknych zombiaków. Chociaż dla mnie to są niedorobione kaktusy. E, poruszamy się po mapie. Gra po prostu e, randomowo spełni nam na mapie e, przeciwników. I chodzimy sobie, zbieramy punkciki. Są tutaj, licznik jest w prawym górnym rogu. Ła. Eee, gdzie tak blisko? Chodź tu. Piękny bam za postrzelenie. Nie w tą stronę. I bardzo łatwo możemy skończyć grę, wchodząc w takiego kaktusa, który nas niestety pokuje swoimi kolcami. W prawym górnym rogu po zakończeniu gry mamy licznik punktów z ostatniej gry, także chyba tyle. Gra jest dosyć prosta, mam nadzieję, że fajnie to wyszło. Starałam się z Kacprem. I dziękuję za obejrzenie tego odcinka.